On fire.
War.
War never changes. Dzień dobry wszystkim. Witam serdecznie. Nie będę za bardzo się odzywał w tym odcinku, bo mam zjechane mocno gardło przez nagrywanie. No, nagrywałem płytę we Wrocku. No ej, nagrywałem dwa bardzo metalowe numery. Tam jest gigantyczny gnojek. No i ładnie. Bardzo ładnie. Załatwiłeś go? Nie, to jest niesamowite, że nie trafiłem praktycznie nic. To jest ten behemoth, nie? Zdezintegrowany.
What's the matter, huh? Can't stand the sight of your own blood?
No ja wiem, że ich jest więcej tam, ale... Ale się jej udało. Czy jemu? Nie na długo oczywiście. Gdzie my właściwie idziemy? Nie najlepiej im idzie, co? To jest bardzo głupi pomysł, kurwa. Co za idiota jebany.
Nie, to nie ma sensu nawet. No nie ma sensu, no jeszcze raz to przejdźmy. Muszę Haronowi powiedzieć, że nie może kurwa napierdalać go, no. I do ognia. Tylko ty tam, Haron, napierdalasz. Musimy pomyśleć nad taktyką do tego kutafona. Poczekaj chwilę, kurwa, Haron. Tak nie napierdalaj do przodu. Mam 82 steampaki. Teraz dopiero się zorientowałem, ile tego mam, kurwa. A był moment, że biedowałem.
Oh, this is gonna be fun. Look what we have here.
Dobra, zajeb ich tam, Haron.
That's it. That's it. You're crazy! Thought I heard it. Where?
To jest ubrana w sukienkę. No nie było to mądre z jej strony.
I'm glad that's over.
Co my tu mamy?
Hello, my beautiful America. This is
Sexy sleepover.
I've been thinking quite a bit lately about something we can all relate to, something that is unquestionably
Sexy sleepwear.
horizon
Musimy pomyśleć, jak rozpierdolić tamtego super behemota.
of you. Their purpose make you
Tu nic nie ma. <clears throat> Idziemy dalej, stary.
Hey. Where? Yeah. Yeah.
A ja go trafiłem, wytrąciłem mu broń z ręki. No i dobra, następny do czesania.
Po jednej. Po jednej nutce. Idziesz? Chodź. Sorki, ale potrzebujemy zająć to miejsce. Kurwa, dobra. Tu nic nie ma. Do kogo ty tam, chłopie, napierdalasz?
Over here. I've got your back.
No to jak got my back, to chodź, kurwa, ze mną, bo ja chcę tutaj pójść. Co, oni sobie tu siedzieli, kurwa, i stwierdzili, że to będzie fajne miejsce. Chodź, to jest szek jakiś.
I'm gonna tear you up.
No toś mnie, kurwa, pohajcował. Ale cicho w tej, kurwa, stodole są. Nie, cicho totalnie. Flamer mi niepotrzebny. Znaczy może się kiedyś przyda, ale... USA 30. Big guns increased by 2. Missile launcher. To missile launcher może się przydać przy okazji tamtego chujka. Możemy spróbować co? Czas stąd wypierdalać z tego shack i zastanowić się, co dalej, bo ewidentnie to nie jest tutaj, to jest, kurwa, za tymi skałami. Ja nie wiem, jak my tam przejdziemy. Będziemy musieli to ominąć. No tutaj po prostu wypadałoby zajebać tego behemota. Ale najlepiej by to było zrobić, kurwa, z góry, nie? Powinniśmy jeszcze wejść do tej fabryki. Zobaczmy, czy da się go zapierdolić z góry. Tak, żeby atomówkami go najebać, nie? Czy coś.
Over here. Where?
<laughs> Yeah, boy. Nie robi mu to nic jakoś specjalnie. Dobra, a nuke? O, mam tylko jedną.
Nie, ty idioto. Kurwa, dobrze poszła kula. Ło! W kręgosłup, kurwa, dostał. Tak jest! Rozjebany, zajebiście. Da się, kurwa, da się. 255 Battle Caps tylko za niego? Ale ten debil po prostu drugi raz mi to zrobił, nie?
Be cautious.
Po co on to otwierał, kurwa. No ale dobra. Oni go to karmili jakimiś syfami. No ale mamy to. Cieszę się bardzo, że się udało, bo się bałem trochę, że jednak się spierdolę. Tu się nie da wejść, idziemy tędy. No przejścia raczej tu nie uraczę. Ale coś tu jest. Wejście do jakiejś... Okej.
Hey. Yeah. Where?
I tak się wyjaśnia tych chujków.
Where? There's more where that came from.
Ktoś tu jeszcze coś chce, kurwa, ode mnie? Nikt, to bardzo się, kurwa, cieszę. Locked easy safe. Cudownie. Kabinet, bobby pin, bardzo dobrze. Tu jest, kurwa, ammunition box. Mine box to ja nie chcę. Kurwa, nie sprawdziłem nawet, co otwieram. Klucze są dla tchórzy, no kurwa. Dobrze mi idzie akurat z tym. Mills Bazaar. Gdzie my, kurwa, jest?
There may be danger.
To jest zdechły osa. Coś tu jest, jest steampaki będą. Nic więcej, nic więcej.
Voice one.
Czym ty napierdalasz? No już niczym.
Order.
Wszystko locked. Tutaj jest na szczęście easy właściwie.
They don't care about. All they care about killing.
God damn it!
Trudno co zrobić.
Better him than me.
No dokładnie, to była akurat ona, ale okej.
Stealing, murdering.
Fatman, zajebiście.
Don't be fooled by their nightly nonsense or supposed connection.
Bo nie mam mini nuke żadnego.
These power armed
Nie ma tu żadnych mini nukes. Przydałyby się.
with access to some antiquated technology. Criminals who have had the audacity to claim
No trochę mają jakichś narkotyków, nie?
military installation as their own personal clubhouse. And don't those who have left the Brotherhood,
To empty, empty.
outcasts.
It's very easy, nawet nie muszę nic robić, kurwa.
What about the
Dobra, tu wszystko.
frighteningly
Tak, tu ich rozjebałem.
of underworld? And last but not least,
Missile Launcher.
containing mutants that have completely
Co wyście tu kurwa mieli? Co tam beblasz? No dobra, zepsuty terminal, nic nie możemy z tym zrobić. Przejdźmy dalej.
order and prosperity to this great nation. And those who oppose us will be removed forever. We've got a part now, you and I.
To fajnie. Nuka Grenade? To tego nie znałem. Nic nie mogę zrobić. Nie, żebym bardzo chciał, ale po prostu average.
Dobra, kimnęliśmy się godzinkę. Locker empty, nie zwróciłem uwagi. Balga, balga. Balga, balga. Balga, balga. <laughs> Funny. No nic tu więcej nie ma ciekawego. Co to jest? Box of detergent. Pewnie, że zejść na dół. Nie da się zejść na górę. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj jeszcze. Tu wszystko jest. Sprawdzaliśmy tutaj.
This place is not safe.
Pierdolisz. Skąd myśmy kurwa przyszli? Trochę wiesz, jestem zagubiony. Wszystkie są broken terminals. Dobra, stąd przyszliśmy. Tu się zaczęła rzeźnia. Więc teoretycznie wychodzi na to, że powinniśmy pójść tutaj. Co to kurwa jest?
Over here.
Co to za miejsce jest? Jakieś kurwa kostki do gry tam są? Tam są wielkie kości do gry. Co to jest jakieś kurwa ich kasyno? Kurwa, co to jest za miejsce? To jest jakaś kurwa imprezownia 100%. No patrzcie na to.
Be careful.
No jestem careful.
Come on,
Co ty kurwa chciałeś zrobić, typie?
Oh, this is going.
Kurwa. Co jeszcze? Dobra, weźmy to.
Where? Damn it.
<clears throat> Dobra, kim ty kurwa jesteś?
Hey man, relax. The rest of these guys around here might not want anything to do with you, but I got no problem with you. Well, not with your caps at least.
I need you to repair my stuff. I co mógłbyś kurwa nareperować? Właściwie to nic. Ten missile. Nie, właściwie to nie chcę. Co masz do sprzedania? Też mnie to nie interesuje. Co tu się dzieje, kurwa? Gdzie my jesteśmy i po co, stary? Cyk, kurwa. Cudownie. Aha! No niewiele tutaj było. Gdzie on, kurwa, zniknął? Gdzie ten chujek poszedł? No i więcej tu nie mam. Mogę jeszcze pójść w tamtą inną mańkę, bo tutaj trochę zboczyłem.
Que pasa?
Que pasa, kurwa. Kim ten kurwa Smiling Jack jest, nie? Dobra, pierwotnie miałem się tu udać. Co tu się dzieje, działo? Nie wiem, ale szybko się skończyło, jeżeli się coś działo. Dobra. Chodźmy zatem tu, kurwa, gdziekolwiek miałoby nas to zaprowadzić.
Damn it.
Madamski.
Found you.
Tear 'em apart!
Where? Bring it!
All about you, got later!
Kim wy kurwa jesteście?
Good enough. Be cautious.
Nic nie kumam, kurwa, z tego. Podejrzewam, że też to jest miejsce, w którym znalazłem się za wcześnie. Mam takie wrażenie, nie? Szybka przekimka. Mocniejsza przekminka.
Co tu jeszcze jest do ojebania? Safe. Kurwa, nic tu nie ma ciekawego, nie? Świetne pomieszczenie. No i co, i to wszystko? Nie ma tu jakiegoś, kurwa, przejścia czegoś? Po prostu odkryłem ich jakąś, kurwa, chujową bazę. W jakimś popierdowie. Bez sensu. Serio, myślałem, że coś tutaj będzie ciekawszego, a tu chuj wielki szelki, no.
As the appropriate people of this great nation.
No nic, spierdalamy stąd. Trochę jestem zawiedziony tym. Bo myślałem, że będzie zdecydowanie coś ciekawszego. A to chuj. Dobra. Capital Wasteland, proszę państwa. Ciemno już. Zgasły wszystkie światła. Ciemno już. Noc nadchodzi. Jezu, ja mówię, kurwa, że ledwo mówię. Ale nie, kurwa, pośpiewam jeszcze. Pewnie. No dobra, tu trzeba cofnąć się i to znacząco, bo nie wiem, jak inaczej tam dojść. Masz jakiś pomysł, Haron? A ja nie bardzo. Jak wejdziemy na te rzeczy, to to nic nie da. No nie przejdziemy tej góry dookoła, no choćbyśmy się zesrali. Jak to jest na mapie? A kto to kurwa jest? Są jacyś uwięzieni goście.
Please help us. There's no point.
Przecież was uwolniłem. Nie tak.
Why bother?
Why bother, kurwa, no nie wiem, uwolniłem cię, ja pierdolę. Powiedziałbyś coś miłego. Chuj ci w oko. Dobra, teraz się zastanówmy, jak to kurwa obejść. I niech się zrobi trochę jaśniej. Kurwa! Ja wiem, że mam w chuj stimpaków, ale trochę mi się to nie spodobało. Wszystko minąłem, a tu nagle kurwa te miny mi wyskakują. No musimy jakoś... Kurwa, no bez jaj!
Dobra, z której strony? Z tej zajdziemy może. Strasznie dużo ptaszorów tam lata. Ziomek do kogoś poszedł strzelać. To jest to miejsce, które minąłem, nie? Pewnie się okaże, że czegoś tam nie wziąłem, będę się musiał tam wracać. No dobra, w sumie to szybką podróżą można. Tu mi się coś wyświetla, że coś odnajdę, jak tu pójdę. Więc możemy się przejść, kurwa, nie wiem jak długo będę szedł, ale domyślam się, że do tamtej wieży, która gdzieś tam majaczy na horyzoncie. Czemu oni od razu strzelają, kurwa? Nawet się nie zapytają. Może ja chcę pohandlować, kurwa, chuj wie co, nie? No i macie za swoje, no. Charnel House. No widzę, że kurwa oni tu nie próżnowali. Nie zabawiali się tu najfajniej na świecie. No rozpierdol totalny. Da się tu wejść niżej? Nie wiem, co to było. Ale gdzieś coś jebnęło. Też nie jest tu wytłumaczone, co to jest za miejsce. Coś tu jeszcze jest? No i chyba tyle, no. Nic więcej tutaj nie wymyślimy, ale widzę, że tu są schody jeszcze gdzieś. Czy to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, gdzie? Nie ma. Po prostu tutaj. No ja się muszę udać tam. I tam też się udam w następnym odcinku. Dzięki, papa.